Posłuchaj, oni chcą wszyscy wyznać nową lokalizację psiego patrolu, siedziby psiego patrolu.
To co, Ryder, macie nową bazę? Gdzie się znajduje baza teraz Psiego Patrolu? Czemu oni wszyscy idą za nami?
O, no dobra, dobra, no to tobie mogę pokazać, ale oni nie mogą się dowiedzieć. Uważaj na te drzewa.
Dobra, idę, idę, widzę, widzę właśnie. Kolejna biegnie, dawaj, gdzie? W którym kierunku, w którym kierunku, no?
Tutaj, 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 czym prędzej, patrz teraz, uwaga.
Wow, co to, jak to się otworzyło?
Szybko, chodź.
Jakie tajne wejście, zamknij za sobą. Co? Co tu się dzieje w ogóle? Ej, widzieliście? Baza Psiego Patrolu zmieniła lokalizację. Wszyscy chcą wiedzieć teraz, gdzie się przeniosła baza Psiego Patrolu. A wy chcecie wiedzieć, gdzie nowa baza Psiego Patrolu jest? To już teraz kliknijcie łapeczkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, wzięcie z czerwonego przycisku na szary, bo już zbieramy 700 tysięcy subskrypcji. Tak, zgadza się. Dołączajcie do Laki Team i Psi Patrol Team. Napiszcie w komentarzu Psi Patrol Team.
Uhu.
A Ryder, co my teraz mamy do zrobienia? Gdzie jest ta nowa baza Psiego Patrolu? Bo tam już wcześniej widzieliśmy dużo ludzi, którzy chcieli się dostać tutaj. Ale co to my już tutaj jest?
Posłuchaj, żeby dostać się do nowej bazy psiego patrolu, to nie jest takie proste. Musisz przejść specjalny test, czy jesteś godzien w ogóle tam wejść.
Aha, czyli trzeba znać po prostu cały Psi Patrol. Jaki pies jest psem detektywem? No akurat to jest łatwe, tylko jak ja bym nie wiedział, jak tak naprawdę wcześniej bym was nie znał, to bym pewnie nie znał odpowiedzi na to pytanie.
Jaki?
Także tamci, którzy nas ganiali, to oni by nie wiedzieli. Poczekaj, to jest na pewno Chase chyba, nie? Psi detektyw, no raczej. Rubble nie, bo Rubble to jest psi taki budowlaniec. Sky to jest ta, co ma właśnie samolocik.
Dokładnie.
No dobra, to ja wiem.
Tak.
Znasz pytanie, znajdź brakujące książki. Tu jest jakaś książka, dobra, biorę książkę.
Mhm.
No i poczekaj, no ale co tu jest? Gdzie tu jest? Gdzie mam tą książkę włożyć niby? O, ej, widzę! Tu jest brakujące miejsce na tą książkę, widzisz? Czekaj, czekaj.
No widzę, widzę.
Podejdę bliżej, podejdę bliżej, wezmę tą książkę tutaj, wkładamy tutaj...
No i spróbuj ją włożyć. Wow, brawo, udało ci się.
Wow! Otworzyło się tajne przejście, no dobra, na dobrą odpowiedź znaleźliśmy pytanie, odpowiedź na pytanie, a tutaj byśmy nie dostali się, widzicie, tamte były złe odpowiedzi. A teraz kolejne pytanie, to jakie to jest?
Posłuchaj, zawsze gdybyś nie znał odpowiedzi na pytanie, możesz zapytać się twoich widzów.
A, no właśnie, widzowie, znaleźliście odpowiedź na to pytanie, no to teraz, jeśli znacie odpowiedź na to pytanie, to odpowiedzcie w komentarzu. Pies Sky czym jeździ lata? No to tu jest tak, samochodem strażackim, samochodem budowniczym koparka, czy może samolotem? No widzowie, napiszcie teraz, Ryder chce sprawdzić wasze umiejętności, jak znacie się na psim patrolu.
No. Właśnie.
No, właśnie, no to...
A ty, Laki, znasz odpowiedź?
No, Sky, słuchaj, ja wiem, że Sky lata. Ciekawe, kto z widzów odpowiedział na to pytanie prawidłowo. Ja wiem, że Sky lata.
I czy się otworzy teraz tajne przejście?
Czy to ogólnie działa? Wow!
Brawo! To była poprawna odpowiedź.
Widziałeś? Ryder, ale jak to dobrze działa, że to się otwiera, to nie działa normalnie jak Minecraft. Zobacz, to się otwiera i zamyka.
No właśnie.
Dobra, wchodźmy do tej nowej bazy psiego patrolu. Pokaż mi to, no. Tutaj na dół, Ryder, chodź tutaj na dół, na dół. O, czyli tu gdzieś nas doprowadziły te schody.
Jestem, jestem.
Czyli to jest jeszcze niżej, ta baza znajduje się jeszcze niżej psiego patrolu.
No.
Ale wy żeście ją schowali. Co tu w ogóle mamy? Czekaj, jakieś pytanie kolejne. Aha, tu jest ten dalej test.
No. Czy znasz odpowiedź? Będziesz znać odpowiedź?
I ile psów jest w całym składzie psiego patrolu? Tutaj, o, tutaj jest przecież ten, to policzmy teraz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem. Czyli 7 piesków jest, chociaż wydaje mi się, że pamiętam z tego, co liczyłem kiedyś, to było 8, no ale czekajcie, na razie zobaczymy według tego plakatu. Czyli tu jest 3 kropki, czyli może tu trzeba wstawić 7 razy 10. Ile to jest 7 razy 10?
No to ile to jest? No ile? Może ci widzowie też pomogą?
7 razy 10 to jak się mnoży przez 10, to się dodaje po prostu 0. Czyli 70, to jest 70, czekaj.
Brawo!
Zobaczymy. Ty, normalnie, chodź, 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 wchodzimy na dół. Tylko gdzie jest ta baza? Ja nie mogę się doczekać tej bazy. Kiedyś zobaczę ją. Wow, czyli tam już jest tam.
No za chwileczkę na pewno będzie.
Tam już ona jest, widzę ją. Ona jest całkiem schowana pod ziemią, widzowie. Zaraz tam wejdziemy i zobaczymy, jak to jest. Oglądajcie do samego końca, bo naprawdę będzie ciekawie. Może wykonamy razem z Psim Patrolem jakieś zadanie. Zanim jeszcze wejdziemy do tej bazy tam, to musimy wykonać kolejne zadanie. Jaki
No.
kolor lubi Sky? Użyj odpowiedniej karty.
O! Czy będziesz znać tą odpowiedź? Haha.
Jasne, że tak. To jest z widzami, wiemy, że to jest różowy. Tak, widzowie, dzięki, że mi podpowiedzieliście. Wy też mi mówicie na uchu, tak, Laki, wybierz różowy. Piszecie w komentarzach, wybierz różowy. No i w końcu jest, udało się. Dobra, chodźmy, wejdźmy tam, bo już serio jestem bardzo ciekawy, jak to wygląda.
Wow! Muszę ci powiedzieć, że bardzo dobrze nas znasz z widzami.
No, my z widzami oglądamy wasze wszystkie odcinki, Ryder. Co ty myślisz, że nie? Jak nie, to byśmy przecież nie znali tych wszystkich odpowiedzi i właśnie teraz byśmy się tu nie dostali. Dlatego warto oglądać wszystkie odcinki Lakiego z Psim Patrolem. Zobacz tylko to, patrz.
Haha, dokładnie.
Teraz
Posłuchaj, a teraz tutaj, jak pójdziesz na samą górę, tam będzie czekać na ciebie inny piesek o czarnym nosku. Czyli to jest dokładnie Chase.
Chase na mnie czeka u góry, to co ma pewnie dla mnie jakieś zadanie. Spoko, Ryder, nikomu nie powiem, że tutaj jest baza podziemna i nikt się nie dowie, na pewno też kocia załoga też nie będzie wiedzieć, dobra?
No dokładnie. No kocia załoga nie może koniecznie wiedzieć, także cicho. Dobrze.
Dobra, to ja pędzę do góry. Wow, ale super widzowie, co? Już się nie mogę doczekać kolejnych tutaj zmagań i zadań, bo Psi Patrol jest zawsze super mega, bo nie ma zadania, które nie wykonamy. Tak, zgadza się i to właśnie my z Psim Patrolem, ja, Laki i cały Psi Patrol.
O, siema Chase!
Siema Laki, co ty tu robisz? Przeszedłeś wszystkie testy poprawnie?
Tak, no jak widzisz, dostałem się tutaj i nie każdy ma tutaj taki dostęp jak my, co?
Wow! No tutaj tylko osoby upoważnione, czyli takie, które mogą tu wchodzić.
Ha, co my mamy? Wiem, że mam nikomu nie mówić, że teraz jesteście pod ziemią, baza, ale mam iść do góry, tutaj po tej drabince, tak? I co muszę zrobić?
Tak.
Dowiem się u góry jakieś zadanie mam do wykonania?
Tak, masz u góry zadanie do wykonania. Jeśli je dobrze wykonasz, będziesz już praktycznie no na samym końcu siedziby, także wiesz, trzymaj się tam.
No dobra, no dobra, to wszystkiego się dowiem na miejscu. Czekajcie, teraz jakby to zrobić? Czy tu już jest ta baza jakby? Czekajcie, wyjdziemy do góry. Tak! Nie poznaję ogólnie tego lasu, ale zakryjmy tutaj tą bazę i wydaje mi się, że tak! Tutaj wcześniej była ta wieża do góry, na samą górę, aż tam do chmur. A teraz zobaczcie, powstał tutaj park, las. Jest wszystko jakby tak zorganizowane, że niczego nie widać i nikt się nie dowie. No dobra, to teraz idziemy wykonać jakieś zadanie. O, dostałem już jakiś sygnał, no to biegniemy tutaj, tutaj prosto i zaraz spotkamy Rabul, Rabul, tak, gdzieś tutaj jest Rabul. Ej, Rabul, jesteś, ej, ej, chwila! Rabul, jesteś tam? Ty, ja miałem się spotkać z Rablem, Rabul, tak, takie dostałem informację, a tutaj nagle wpadłem, co? Do jakiegoś tajnego pomieszczenia? Ej, co to jest za pomieszczenie, jakie kolorowe, co to w ogóle się znajduje? Czemu to jest tyle komputerów? Ej, plan. Musimy znaleźć odpowiedź na wszystkie pytania. Ej, jakie pytania? O co tutaj chodzi? O co tutaj chodzi? Kogo to jest pomieszczenie, biuro jakieś? Jak ma na imię pies detektyw? Ile psów jest w składzie psiego patrolu? Ej, widzicie, widzowie? Co to za pytania? My przecież przed chwilą na te pytania odpowiadaliśmy, żeby się dostać do bazy, a tutaj nagle ktoś prowadzi wywiad? Czy ktoś chce się dowiedzieć poza naszym składem, bo my mamy psi skład, to czemu oni tutaj prowadzą jakieś badania? Cel? Nowa baza podziemna. Ej, słuchajcie, już oni wiedzą, nie wiem, czy to kocia załoga, czy to jakaś inna załoga. Ktoś chce normalnie dowiedzieć się te pytania i chyba muszę dać informację psim patrolom, żeby oni zmienili to. Kto to w ogóle? Czekajcie, są tu jakieś poszlaki, kogo to może być pokój? Ja miałem przed chwilą się spotkać z Rabul, tam ma jakieś budowlane rzeczy, koparkę przygotować czy coś. Miałem mu naoliwić właśnie koparkę, a tutaj Ja odkrywam jakieś nowe rzeczy, może to lepiej, że tutaj wpadłem, bo teraz będę mógł powiadomić wszystkich, że tutaj ktoś planuje wejście i odnalezienie właśnie tej podziemnej bazy, do której przed chwilą byliśmy. Czekajcie cicho, bo może ktoś tu jest, może ja teraz tak głośno tutaj się zachowuję, bo trochę no emocjonuję się tym, wiecie co, emocjonuję się tym, bo ja cię, no jak to się dzieje? A tutaj miksturki, ktoś prowadzi jakieś badania naukowe i normalnie przesiaduje tutaj długo, bo nawet jedzenie zostawił. Ech, o nie, to mi się coraz bardziej wydaje jakieś dziwne. Ważna informacja. Laki jest w załodze psiego patrolu. Dodany 29.09.2001. Ej, słuchajcie! Ktoś nawet prowadzi, wie dokładne informacje, kiedy ja zostałem dodany do całej załogi. Ciekawe, kto to jest. I nie, no musimy wpaść. Nie mam tutaj żadnego tropu, żeby rozszyfrować, kto to może być. Ale czekajcie, a gdzie to prowadzi tutaj te drabinki? Ta drabinka, gdzie ona prowadzi i jakie jest wyjście? Co? Przecież to jest mój dom! Jakaś skrzynka! Informacja dla Laki. Ej, poczekajcie, poczekajcie, ja nie wiem, czy ja mogę to otworzyć, ale no dobra. Dla Laki. No ale o co chodzi? Przecież ja miałem się spotkać teraz, wykonywać fajne zadania, a tutaj jakaś inna zagadka mnie czeka? Wiem, że wiesz, gdzie jest nowa psia baza. Napisz odpowiedzi na wszystkie pytania odnośnie patrolu i podaj koordynaty oraz zobacz, kto jest na następnej stronie. Czekam na informację, ale kto jest na następnej stronie? Czekajcie, przewijam. Co? Tu jest zdjęcie mojej rodzinki. O nie, co ona tam robi? Czekajcie, coś z tyłu widzę, coś poznaję mniej więcej, że wiem chyba, gdzie to jest, ale nie, nie poznaję tego otoczenia, nie wiem, gdzie to jest, kompletnie nie mam pojęcia. Ale co ja muszę napisać? Muszę powiedzieć osobom, które chcą wiedzieć koordynaty i wszystkie pytania, żeby dostali się do tego podziemnego wejścia. Ja nie wiem, co ja mam robić, to jest bardziej skomplikowane, niż mi się wydawało. Ja wiem, że na pewno musi być jakiś trop. Musi być jakiś trop. Nie wiem, gdzieś, gdzie ja na przykład byłem tu. O, może tak? Zobaczcie, tutaj jest ta skrzynka, a tutaj są ślady. Zobaczcie, ślady błocka. Ktoś tutaj nabłocił na moim podwórku, a moja dziewczyna Frania cały czas tutaj kosi trawnik i wszystko zamiata, także tu nie mogłoby być tak nabłocone. To ktoś niedawno tutaj był i zobaczcie, pójdziemy po śladach tego właśnie błocka i dowiemy się, gdzie może doprowadzi nas. Może przewiniemy zaraz to zdjęcie i porównamy to zdjęcie, czy gdzieś to tutaj może być. Wow, ale super, super, wpadniemy na ten szlak i odkryjemy, kto chce się dowiedzieć więcej niż powinien wiedzieć. Tutaj jest te ślady. Tam jakieś uzupełnienie basenu, ktoś sobie basen nalewa, zobaczcie, krany z wodą. Poznajecie? Tak, taki dom właśnie był na tym zdjęciu z tyłu i tam w środku oni są. Pewnie gdzieś tam są schowani. Dobra, wiecie co, ja tam wejdę i wejdę szybko. Hops, czyli tutaj te ślady prowadzą. Aha, no dobra, widzowie, jesteśmy na dobrym tropie. To gdzieś tam u góry. Tylko jestem ciekawy, czy ja mam wziąć do ręki właśnie to, czy mnie coś tam czeka? Szkoda, że nie mam złotych jabłek. Złote jabłka by się przydały. Ktoś tutaj nowy basen kupił. Cały czas nie wiem, kim może być ta osoba. No bo tu na pewno nie wskazuje na to, że to kocia załoga, tylko to ktoś inny. Puk, puk, halo, czy ktoś tutaj jest w tym domu? Czy ja mogę tu wejść? Czekajcie. Ty, tutaj są normalnie, wszystko jest tak jak należy, tylko nikogo tutaj nie ma. Wchodzę do góry. Ej, Frania, Lakuś, jesteście tutaj może? O, jesteście, rodzinka! To jest wszystko zaplanowane. Biegnijmy szybko. Jest teraz tylko jedna możliwa opcja, jaką ja mogę teraz zrobić. Na razie mu nic nie będę wysyłać. Zaraz zadzwonię tutaj z tego telefonu, którego wziąłem, że do psiego patrolu i powiem im, jaka jest sytuacja. Dobra, ja pamiętam, że gdzieś tutaj się wchodziło. Schowamy się za tym drzewem na przykład. Dobra, okej. Jesteśmy tutaj. Oto w tym miejscu było, pamiętacie? Pamiętacie? Zapalę lampkę. Chase, Rabul, Sky. Co? Tutaj nikogo nie ma? A może ta osoba, która chce wiedzieć o tej bazie, tak naprawdę już wszystkich ich wzięła. Halo, jesteście tutaj? No mieliśmy się tu spotkać przecież, no gdzie wy jesteście? Ej, zobaczcie, zobaczcie, kto tam jest? O nie, o nie, o nie, o nie, tylko nie to! Chyba się spóźniliśmy, czy wy to widzicie, widzowie? Spóźniliśmy się. Tam jest ogólnie moja ekipa, moja właśnie to, a tam to Squid Game. Ja to kojarzę coś. To teraz ogólnie większość, ktoś tam nagrywał ostatnio coś o tym, ale że to oni? Ale po co oni chcą, po co oni chcieli tą całą lokalizację bazy i po co oni chcieli O nie, czy oni chcą stworzyć z mojej ekipy jakąś grę? Tylko nie to! Na to nie pozwolę. Czekajcie, zejdziemy na dół jakoś. Oni są tam na dole, porozumiewają się między sobą. Ja nie wiem dokładnie jeszcze, jak to spowodować, żeby... Patrzy się jeden na drugiego. Dobra, schodzimy na dół, widzowie, nie ma na co czekać, nie ma na co czekać. Tylko, czy to oni, czy te wiadomości to oni wszystkie mi wysyłali? No właśnie, no właśnie. Ej, co wy tu robicie? To jest...
Ha, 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 jesteś! Dobrze, że się zjawiłeś. Czekaliśmy na ciebie.
Ale jak to czekaliście na mnie? No nie, ja stąd zmykam, ja stąd zmykam. I no weź, weź, weź przestań. Ej, Ryder, Ryder, jestem tutaj po was, chłopaki i dziewczyny, jestem tutaj. Spokojnie, zaraz jakoś to wszystko... Dzięki za oglądanie, widzowie. Kolejna część. Za niedługo oglądajcie nowe odcinki. Czekajcie na nowe odcinki, bo będzie bardzo ciekawie. To się dopiero rozpoczyna. To zobaczycie, zobaczycie, na pewno jakoś nam się uda to wszystko powrócić do normalności.